Dzień dobry wszystkim, bardzo mi miło Was przywitać. Szczególnie witam Natalię Samarec, która jest moją nową autorką, autorką książki Świadomy Detoks. I o tym dzisiaj będziemy właśnie rozmawiać. Książka jest świeżutka, słuchajcie. Jeszcze jest dostępna, już tam się kończy zaraz następny nakład, słuchajcie. Więc to też jest bardzo ciekawa rzecz. O tym też dzisiaj porozmawiamy.
Ja też witam, witam serdecznie.
Natalia, dzień dobry. Kochana, powiedz mi, skąd się wziął pomysł na książkę twoją?
On chyba się zrodził nie w mojej głowie najpierw, tylko w głowie moich widzów na kanale, na YouTubie i zaczęły mnie podpytywać, czy jakąś książkę mam. Jak najpierw powiedziałam, że nie mam, no to były pytania, kiedy w końcu tą książkę napiszę. No i tak jedna, druga, trzecia osoba i tak mi zasiały to ziarno po cichutku i wykiełkowało. No i postanowiłam, że rzeczywiście trzeba tą całą wiedzę, która gdzieś tam komunikuję, trzeba po prostu to nie tylko spisać, a jeszcze ułożyć w pewną kolejność łatwą do zrozumienia moim czytelnikom.
No właśnie, bo e, Natalia jest blogerką YouTube'ową, tak można chyba powiedzieć, ale przede wszystkim jest naturoterapeutą. Tak chyba o sobie mówisz, prawda?
E, tak, i chyba od tego bardziej się zaczęło, od naturoterapii, od tego, że prowadziłam różne konsultacje, spotkania, szkolenia. Bardziej działaliśmy na żywo, tak normalnie w realu, jak to się mówi, ale stopniowo, kiedy ludzie prosili, czy te wszystkie szkolenia, które gdzieś tam prowadzę w Krakowie, a oni mieszkają w innym mieście, nie mogą dojechać, czy mogą gdzieś odsłuchać, no to zaczęło się od tego, że zaczęłam to wrzucać na YouTube'a, takie nagrania i nagle się okazało, że ten YouTube rzeczywiście stał się dość popularny i wiele osób dołącza, żeby poznać po prostu proste, naturalne sposoby, jak siebie wspomóc w różnych dolegliwościach.
Powiem Wam, że Natalia mnie też wzięła lekka w obroty, też dostałam swoją listę pytań, badań i różnych takich, także wiecie, poważna sprawa. <laughs> No, muszę się za to wziąć swoją drogą. <laughs> Ale powiem, powiem Wam, słuchajcie, że wydawanie książek jest szczególne i mam poczucie, że Natalia dołącza do takiego grona moich autorów. Przyznam, że to do pewnego stopnia się dzieje samo, czyli takich osób, które tak naprawdę mają coś bardzo ważnego do powiedzenia. Jest to nowatorskie, jest to bardzo autorskie, czyli to ma w sobie pewnego rodzaju własną metodę, nie? Jakby myślenia o tym, I co to jest detoks, tak? I jak do tego podchodzimy, bo tak naprawdę nie zajmujesz się samym detoksem. Detoks to tak jak mówiłyśmy, to jest pierwsza książka prawdopodobnie z cyklu, także czekajcie na, na dalsze.
Tak jest. <laughs>
Eee, ale dzisiaj będziemy mówić szczególnie o detoksie. Przyznam Ci się, że wiesz, ja też się zajmuję trochę takimi sprawami jakby naturalnymi, tak, jakby gdzieś tam to jest mi bliskie, jeśli chodzi o żywienie, jeżeli takie właśnie leczenie się naturalne, więc to jest mi jakby bliska dziedzina, ale przyznam Ci się, że Twoje podejście, które masz w książce zresztą, wydało mi się szczególne, wiesz?
No to ciekawe, to fajnie.
No wiesz co, bo to jest trochę tak, że co myślimy o detoksie? Detoks, czyli oczyszczanie organizmu. Co robimy, żeby oczyścić organizm? Czyli wchodzimy w jakiegoś rodzaju proces, który się zaczyna, ma jakąś tam zasady, tak? Jakieś tam coś się dzieje, kończy się, tak? I oto przeszliśmy detoks, tak? To trwa ileś tam dni, na przykład tam się więcej je, mniej je, tam pije różne rzeczy, tak? I tak dalej. I to ma oczyścić organizm. I teraz Natalia ma do tego kompletnie inne podejście, bo dla ciebie, jak wynika z twojej książki, to jest pewnego rodzaju proces nieskończony, to jest jakby styl życia.
Dokładnie. To jest, ja uważam, w obecnych czasach to jest po prostu element zdrowego stylu życia. Bez tego po prostu się nie da. I rzeczywiście, tak jak mówisz, ludzie tak podchodzą do detoksu, że to jest jakiś program oczyszczający, jakaś kuracja tygodniowa, miesięczna, jakieś soki, nawet suplementy diety, ale to wszystko jak naj, najbardziej. To ma prawo być, ale jako jeden z elementów szerszego pojęcia detoksu. Bo detoks to on się składa z kilku etapów przede wszystkim. Na przykład y, trzeba zidentyfikować w ogóle źródła związków toksycznych, bo każdy y, toksyn, który jest, wszystkie te toksyny, one mają inne mechanizmy wpływu na nasz organizm i zupełnie inne mechanizmy też wykorzystuje nasz organizm, żeby tego się pozbyć. Bo na przykład jeżeli chodzi o metale ciężkie, o tym się bardzo dużo mówi, bo rzeczywiście metale ciężkie w medycynie takiej tradycyjnej są trochę lekceważone, a na obecną chwilę są wszechobecne i naprawdę potrafią zniszczyć nasz organizm. I metale ciężkie wymagają no, odpowiedniego podejścia. Trzeba stosować tak zwane chelatory, które zwiążą te związki, bo one potrafią kumulować się w kościach, w mózgu, w tkankach, ale trzeba to związać, wyciągnąć i wyprowadzić z organizmu. Natomiast są toksyny rozpuszczalne w wodzie i w tej sytuacji my potrzebujemy mocnego wsparcia dla naszych nerek, a są toksyny rozpuszczalne w tłuszczach. I tu już wchodzi w grę wątroba i pęcherzyk żółciowy. Także tu są zupełnie inne strategie, ale najpierw trzeba zrozumieć, co to za toksyny, z których się chce oczyścić. Bo jeżeli ktoś usłyszał, że tam polecają bardzo fajny detoks sokowy, no to świetna rzecz, ale czy ten detoks sokowy w moim przypadku akurat okaże się skuteczny? No ludzie na to nie zwracają uwagi, bo trochę inaczej do tego detoksu podchodzą. Wiesz, ja ostatnio nawet się śmiałam, Tak samo do siebie, bo wiesz, moi klienci, moi widzowie, oni czasami mnie uświadamiają, jak ludzie na to patrzą, a patrzą troszeczkę inaczej niż patrzy na to naturopata. I jeden z panów powiedział, nie, nie, ja detoksu to nie potrzebuję, bo ostatnio tak się zatrułem, tak mnie przeczyściło, że już wyczyściłem się całkiem. No i tak trochę to śmieszne, ale z drugiej strony to, to pokazuje, że rzeczywiście ludzie tak podchodzą. Niektórzy traktują, jak mam Nie mam zaparć na przykład, tak, jelita wyczyściłam, bo miałem biegunkę, to znaczy, że ja jestem już po detoksie, a tu jest wręcz odwrotnie, może akurat ten człowiek teraz detoksu potrzebuje, bo czymś się zatruł, jakieś związki toksyczne się dostały do organizmu, czy to bakterie i z tego trzeba się uwolnić. Także rzeczywiście to jest no, bardzo e, takie kompleksowe ogólnie zagadnięcie i do tego trzeba poważnie też podchodzić. Dlatego chciałam to opisać krok po kroku, ale w taki przystępny sposób, żeby człowiek, który nie ma do czynienia ani z medycyną, ani z dietetyką, żeby mógł sobie po prostu poradzić.
Wiecie co, tak naprawdę no, książka ma ponad pięćset stron, to jest poważna sprawa. To nie jest takie proste, tak?
No, tak, tak. Ja nawet teraz już mam opinię klientów, bo wiesz, jak książka już poszła, to już teraz pojawiają się pierwsze informacje, co myślą. Niektórzy już przeczytali prawie całą, niektóre tam po jednym rozdziale. Ktoś tylko przeglądnął, co jest w książce i na razie widzę, że niektórzy też mówią, że oj, to muszę za to przysiąść, ale na razie, na razie popatrzyłem, co tam jest. I też no, dostaję takie informacje, że to jest tak kompleksowe podejście, że układają się w głowie w ogóle rozumienie nawet własnego ciała i jak ono funkcjonuje i na co trzeba zwracać uwagę.
Tak. A powiedz mi, jak to jest dla ciebie, wiesz, bo ja zajmuję się pisaniem książek, nie? Więc dla mnie to jest y, ciekawe, jak ty się czujesz jako autorka książki? Jakby, czy, co to zmieniło w twoim życiu? Jak to y, zadziałało?
No wiesz co, to jest oczywiście no, doświadczenie niesamowite. To jest taka przygoda, kiedy nawet w samym trakcie pisania to człowiek przechodzi przez takie różne emocje, różne myśli. Robisz coś po raz pierwszy, chcesz to zrobić jak najlepiej, chcesz sobie samej przede wszystkim odpowiedzieć na wiele, wiele pytań i ta książka, w ogóle samo pisanie, ono było takie dość rozwijające, można powiedzieć dla mnie jako dla osoby. No i teraz, jeżeli tak mówisz, jak się czujesz jako autorka, na razie chyba jeszcze trochę w takiej jeszcze euforii, no bo jest książka dobrze przyjęta, to była taka trema moja, czy ludziom się spodoba, bo to, że ja, wydaje mi się, wszystko napisała przystępnym językiem, utworzyłam z tego cały system, żeby to rzeczywiście funkcjonowało, ale jak to odbiorą czytelnicy? No i teraz jak już mam te opinie, no to już wiesz, taka i satysfakcja, ale też no, emocje chyba Nawet trudno jest opisać, bo taki nawet taki poziom szczęścia z tego, że coś zrealizowałeś i dałeś ludziom to, czego naprawdę oni oczekiwali, bo to było takie, takie znak pytania, czy rzeczywiście sprostam oczekiwaniom czytelników. Także takie jakieś większe, myślę, że jakieś przemyślenia, one jeszcze przyjdą, bo to jeszcze, tak jak powiedziałaś, dość świeża sprawa, ale powiem Ci, że dobrze się z tym czuję, dlatego właśnie chodzi po głowie pomysł, że trzeba już usiąść do drugiej książki.
Tak, tak, bo wiesz, te nawyki wy, wypracowane przy pisaniu pierwszej książki, warto, żeby one nie zanikły, nie? Więc to jest taka praca, która gdzieś tam została wykonana, yy, i to fajnie jest to pociągnąć dalej.
No tak.
Ale powiem Ci, że yy, jest parę osób, które czekało na tą książkę wśród tam moich znajomych przyjaciół, oni już ją nabyli yy, i czytają też. Yy, I, i, i przyznaję, że no wiesz, ja się trochę oswoiłam z tymi treściami w trakcie, kiedy one powstawały, tak? Że, że to jakby dla mnie moment wydania nie jest zaskoczeniem, jakby co tam jest w środku, nie? Ale powiem Ci, że no, ym, zrobiłaś różnicę. To jest, ludzie, wiesz, zaczęli y, patrzeć na to inaczej. Parę osób z mojego nawet otoczenia zmieniło pewne nawyki. Na przykład picie wody rano, tak?
Mhm. Tak, i jeszcze z akcentem, żeby dobrze, żeby była ciepła woda, tym bardziej teraz, kiedy wchodzimy już w jesień, w zimę, kiedy będzie chłodno, to jednak potrzebujemy tej ciepłej wody i zupełnie inaczej organizm funkcjonuje. Właśnie o to chodzi, że czasami nam się wydaje, że detoks to jest coś bardzo skomplikowanego, bo tak rzeczywiście brzmi, szczególnie jak zaczynamy mówić o tych związkach toksycznych. Ale tak naprawdę nasz organizm jest niesamowicie mądrym mechanizmem, jeżeli tak można powiedzieć, biologicznym i on ma bardzo dobre te wszystkie funkcje, które detoksykacyjne, które potrafią to wszystko wyprowadzić. Chodzi tylko o to, że tych związków toksycznych jest w nadmiarze i że on sobie nie radzi. Dlatego jeżeli my będziemy postępować krok po kroku w bardzo prosty sposób, to my skutecznie ograniczymy dopływ tych związków toksycznych, ale też na tyle usprawnimy swoje narządy, że one sobie poradzą. I tu trzeba tylko zmienić kilka nawyków, tylko trzeba być w tym konsekwentnym.
No właśnie, i to wszystko, kochani, znajdziecie w książce. Tak, tak.
Tak, tak. Tak czasami się ludziom wydaje, że to jest trudne, ale jeżeli to robić małymi kroczkami, dlatego jeden z takich rozdziałów w mojej książce, właśnie od czego zacząć. Po tym, jak dostają ludzie wszystką, całą, można powiedzieć, informację o wszystkich etapach oczyszczania, o kolejności oczyszczania narządów, co jest niezmiernie istotne, to jeszcze na końcu jest już taka pigułka jako podsumowanie. To teraz ok, już wszystko wiesz i teraz od czego masz zacząć? Krok po kroku. Pierwsze zrób to, drugie zrób to, żeby już tą wiedzę nie było tak, ok, wiedzy jest dużo i jak to teraz dalej, co z tym robić? Żeby po prostu łatwo można było rzeczywiście rozpocząć i już to wdrożyć w swoje życie.
Właściwie ta książka, ona jest takim rodzajem encyklopedii. To jest książka oczywiście, którą można przeczytać od początku do końca i na pewno do tego zachęcamy, żeby tak zacząć, tak?
Mhm.
Ale potem to jest taka właśnie encyklopedia, czyli trzeba zaglądać tam, wyciągać konkretne rzeczy, które ci są akurat teraz potrzebne, nie? No jest tak skonstruowana też.
Tak.
A powiedz mi, dla kogo właściwie jest ta książka?
Tak, tak.
Jak byś powiedziała, dla kogo, kto y, powinien przeczytać tą książkę?
Ja myślę, że przede wszystkim osoby, y, które chcą mieć dużo sił, którzy chcą być zdrowymi, dużo mieć energii i przedłużyć młodość. Bo właśnie te związki toksyczne, one powodują, że nie funkcjonują narządy, że narządy y, zaczynają się szybciej starzeć, nie tylko skóra, ale też narządy wewnętrzne, że pojawiają się różne dolegliwości. Także przede wszystkim dla tych osób, którzy chcą. Owszem, y, można byłoby powiedzieć dla osób świadomych, które rozumieją, że jest tak dużo związków toksycznych, ale teraz już wiem, że nie tylko, bo są osoby, które mm, czytając książkę mówią, że teraz dopiero zrozumiały, po co w ogóle jest im potrzebny ten detoks. Wcześniej do tego tak nie podchodziły. Wiesz co, nie chcę mówić, że dla wszystkich, dla każdego, bo, bo to tak zbyt ogólne, ale no, taka jest prawda, że w niej jest tak wiele różnych informacji po prostu o tym, jak żyć zdrowo w naszym tak niezdrowym obecnie i tak zatrutym świecie. Bo związki toksyczne otaczają nas wszędzie i w pożywieniu, i w ubraniach, które nosimy, i w kosmetykach, które stosujemy, i nawet w powietrzu, w wodzie, po prostu wszędzie. Nie zwracamy na to uwagi. Może nie chodzi tu o to, żeby się bać, żeby bardzo mocno na tym się skupiać. Chodzi tylko o to, żeby być świadomym, jak tych zagrożeń można uniknąć.
Tak naprawdę to, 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 to co radzisz, o to, jest, to są proste zasady.
I dlatego dla wielu osób.
To nie jest nic, co y, powiedzmy jest zaskakujące albo na przykład niemożliwe do zrobienia po prostu w domu, tak? Więc to jest pewnego sposób myślenia, rozumienia tej, tej rzeczywistości. Ale powiedz mi taką rzecz. Może na przykład, y, bo czyta, słuchają nas y, ludzie, którzy się pewnie zastanawiają teraz, czy ja potrzebuję detoksu, czy nie. Czyli powiedz mi na przykład, jakiego rodzaju objawy powinny nas jakby no, przynajmniej zastanowić, tak?
Mhm.
Czy przynajmniej gdzieś tam światełko czerwone gdzieś tam się powinno nam zapalić.
Mhm. No przede wszystkim syndrom przewlekłego zmęczenia. Po prostu człowiek um, czuje się zmęczony już czasami rano, budzi się i już nie ma tej energii odpowiedniej. Osoby, które mają przewlekłe problemy zdrowotne i z którymi sobie nie mogą poradzić, to znaczy, że układ immunologiczny jest na tyle słaby, że nie wychodzi z tych chorób. Albo na przykład choroby ostre, takie jak wirusowe zapalenia, jakieś grypy, non-stop się powtarzają. Dlaczego? Przecież wszyscy żyjemy w tych samych warunkach i są osoby, które non-stop chorują, a są osoby, które praktycznie nie chorują. Albo nawet złapały tego wirusa po dwóch dniach, człowiek już jest zdrowy i to jest normalne. To nie jest tak, że Nigdy w życiu nie powinnaś zachorować. Nie jesteśmy w środowisku sterylnym, każdy może jakiegoś wirusa złapać, ale chodzi o to, jak organizm z tym poradzi. Jeżeli u kogoś organizm nie radzi sobie i człowiek zamiast tego, żeby po dwóch, trzech dniach już być zdrowym, to leży tydzień, dwa, trzy i zamiast tego, żeby tylko jakiś delikatny katarek, to poszło na oskrzela, poszło gdzieś na zatoki i tak dalej, to już mówię o tym, że coś jest nie w porządku. Różne objawy na skórze, które się pojawiają. Nie wszyscy sobie zdają sprawę, że nawet trądzik, jakieś egzemy, łuszczyce, to jest skutek tego, że skóra między innymi to jest bardzo ważny narząd, który pomaga w procesie oczyszczania. I kiedy związków toksycznych jest zbyt dużo, nerki sobie nie radzą, to skóra bierze na siebie część obowiązków, żeby odciążyć nerki. I wszystko, co wy, wy, no wy, wy, widzimy, jakieś tam alergiczne zmiany, atopowe zmiany, to wszystko jest sygnał, że coś jest nie tak. Objawy od strony układu pokarmowego, jakieś wzdęcia, niestrawności, nietolerancje nawet pokarmowe. To trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego ta nietolerancja? Bo człowiek, ja mam nietolerancję, jest diagnoza, koniec, kropka. Nie, to nie jest norma, tylko pytanie dlaczego, co się dzieje. Najczęściej jakieś bakterie, grzyby, pasożyty, od których się trzeba po prostu uwolnić. Także objawów może być dużo, jak również związane ze snem. Są osoby, które są po prostu senne, bo um, brakuje im energii, a są osoby, które nie mogą spać. Wydaje się, pracują cały dzień, są zmęczeni, głowa do poduszki, a oczy już od, otwierają się i zasnąć nie może. Znowu taki, to, to są wszystko objawy różnych związków toksycznych, nawet zaczynając od zębów. Niewłaściwe leczone zęby kanałowo, to też mogą być źródłem infekcji albo jakiejś bakterii w jamie ustnej. I nawet takie zwykłe zabiegi higieniczne, nie chodzi tylko o mycie, szczotkowanie zębów, to już każdy wie, ale takie jak płukanie ust olejem, bardzo prosty zabieg, ale który naprawdę pomaga nawet w zwalczaniu paradentozy lub różnych stanów zapalnych. I to wszystko jest na bazie badań naukowych. To nie jest tylko to, co medycyna naturalna mówi, bo są osoby, które wierzą w medycynę naturalną, są osoby, które to negują, ale teraz widzisz bardzo fajnie, że nauka zrobiła taki duży ukłon w stronę medycyny naturalnej. Te wszystkie badania, które teraz możemy nowocześnie zobaczyć, to one dotyczą właśnie tych naturalnych różnych metod. I to te, o tych potwierdzeniach też w książce pisałam. No to właśnie mój redaktor mi cały czas mówił, że skąd to wiesz, a gdzie to można przeczytać, a jakie tu badania? No to okej, jak była taka potrzeba, mówię, jak redaktor tak mówi, no to prawdopodobnie klienci też będą pytać, a gdzie to jeszcze można...
Przepisy, przepisy, jeszcze raz przepisy.
Tak, doświadczenie, te przepisy. Ja w ogóle dowiedziałam się, jak pisałam książkę, co to są te przepisy. Wielu rzeczy się nauczyłam. Nauczyłam się pracować z Wordem prawidłowo. Myślałam, że ja znam tego Worda. No gdzie? To dopiero jak pisałam książkę, to już wiem, że tu trzeba akapity, to jak to zrobię, trzeba zrobić te wszystkie nagłówki. No to była szkoła, także nie tylko szkoła nauki pisania, a jeszcze obsługiwania różnych programów.
Tak, tak. Teraz już masz, widzisz, już masz gotowe do tego, żeby następna.
No, trochę już mam, tak. I, i, i tak jak mówisz, trzeba pisać drugą książkę, bo to się jak nie używa, to wszystko wyleci z głowy. Także te wszystkie nawyki zdobyte trzeba jeszcze wykorzystać.
A powiedz, jaka będzie następna? Już wiesz?
Oj, no wiem, owszem, w głowie zawsze, u mnie to w tej głowie <laughs> zawsze jest bardzo dużo pomysłów.
To podziel się, kochana.
Natomiast to, to na o czym myślę, to książka o odmładzaniu organizmu na poziomie komórkowym.
No.
Ze względu na to, że detoks to jest taki wstęp, bo od tego zawsze się zaczyna. Czy to człowiek się chce, chce się odchudzać, czy człowiek chce zastosować jakąś kurację terapeutyczną. Zawsze warto zacząć od detoksu, to wtedy i efekty każdej kuracji będą zdecydowanie lepsze. A powiem Ci, że bardzo często nawet te terapeutyczne kuracje nie ma potrzeby stosować, bo po oczyszczaniu nagle te objawy po prostu znikają. Ale to jest początek. Oczyściłeś organizm, zadbałeś o to, żeby regularnie pewne kroki poczynić w swoim życiu, żeby właśnie tak się nie zatruwać i na bieżąco dbać o eliminację tych związków toksycznych. Natomiast no, każdy z nas chce żyć długo, młodo, ładnie wyglądać, nieważne w jakim jesteśmy wieku. Nawet młode dziewczynki, no to co patrzą, jakieś kolageny odmładzające kremy, okej, te kosmetyczne zabiegi, to wszystko jest fajne, ale odmładzanie też idzie od środka i właśnie o tym też chcę pisać.
Super. Piękny pomysł. Pamiętam, rozmawiałyśmy o tym wcześniej. Fajnie, że przetrwał. No i powiedz, kiedy będzie książka?
Tak, przetrwał. <laughs>
Kiedy można czekać na twoją nową książkę?
Oj, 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 nawet trudno mi powiedzieć. Widzisz, no pierwszą pisałam rok. E, nie wiem, jaka będzie druga, bo pierwszą książkę jak pisałam, pamiętasz, jak mi powiedziałaś, że tak, no około sto pięćdziesiąt do dwieście stron. Ja mówię, Boże, kochany, dwieście stron, to co tam można pisać te dwieście stron? A e, później okazało się, że z tej mojej książki, żeby powstało pięćset trzydzieści, to około sto pięćdziesiąt stron musiałam jeszcze usunąć, bo było już za dużo. Także trudno mi nawet powiedzieć, ile będzie w tej nowej i kiedy ona powstanie. No ale idzie zima, to jest taki okres, ja tak pamiętam, że w zimie chyba mi najlepiej się pisało. I dla mnie te wieczory, które tak wcześnie się zaczynają, to one były też takim sygnałem, że już czas siadać do pisania. Także myślę, że teraz już.
Czas, tak. Za rok czekamy na następną książkę, zwłaszcza, że będzie o odmładzaniu.
No, mam taką nadzieję.
Także mamy rok na detoks, kochani.
Tak.
Tak, czyli zmiany w, w, w sposobie y, życia, tak?
Stylu życia, tak jest, tak jest.
Tak. Będziemy gotowi na odmładzanie z Natalią.
I powiem Ci, że no trochę mnie zaskoczyła ostatnio jedna pani, która dzwoniła, bo ja mam bardzo często też takie starsze panie. Młodzież też kupuje książkę i to mnie bardzo cieszy, ale y, takie starsze osoby, które już są schorowane i wiedzą, że tam znajdą nie tylko o detoksie, tam znajdą też informacje w książce o tym, jak odbudować i regenerować organizm, bo to jeden z aspektów, bo nie chodzi tylko oczyścić, a później twój organizm ze względu na to, że źle funkcjonuje, nie będzie umiał sam e, te funkcje wykonywać, tylko jak jeszcze to wszystko zregenerować. I dzwoniła taka starsza pani, bo telefonicznie zamawiała książkę i mówi, że a jeszcze jakie książki, bo ja bym wszystkie wzięła, jakie książki jeszcze pani ma napisane? Ja mówię, no proszę, już jak z książką w ogóle był pomysł od klientki, kiedy będzie, czy w ogóle jest, to teraz od kolejnej klientki pomysł, aby jeszcze przydała się kolejna książka. No także tak, klienci już dopytują.
No, tak naprawdę już w momencie, kiedy nagrywamy ten, ten wywiad, kochani, jest sprzedanych pierwszych tysiąc egzemplarzy. Następny dodruk już jest w trasie, już jest zamówiony, więc słuchajcie, no jest moc, <laughs> jest moc.
Tak, tak, już czekamy na dostawę.
Już czekamy na dostawę, tak jest. I to też kolejne zaskoczenie i też takie bardzo miłe. No myślę, że wiele autorów też tak myśli, ile tej książki wydrukować, jaki ten nakład powinien być. No pamiętasz, u mnie to było na początku pięćset sztuk, pięćset i tyle, ale po pierwszym takim webinarze, gdzie ogłosiłam, że książka już jest, i zobaczyłam, jakie jest zainteresowanie, że w ciągu jednego dnia nam poszło ponad sto książek. Ja mówię tak, jak za jeden dzień sto książek, to co mi te pięćset? No to przyjdzie teraz, dopóki ta paczka dotrze, to ja znowu nie będę miała książek. No i wtedy domówiliśmy, żeby była tysiąc, tysiąc. No tysiąc już nam się skończył i kolejne pięćset idą, tak.
No ale to też wyzwanie, bo to dwie palety, to trzeba mieć gdzie przechować.
Także
To wysyłka też, tak? I tutaj ukłon do męża Natalii, który dzielnie się tym zajmuje.
tak. Tak, to u mnie oczywiście, jeżeli chodzi o, o wszystkie przesyłki, pakowanie, obsługa klientów, rozmawianie z moimi klientami przez telefon, bo tak jak mówię, czasami ktoś dzwoni telefonicznie, zamawia, to wszystko pilnuje mój mąż, także tu mam ogromne wsparcie. Ja powiem, że to jest szczęście, kiedy takie wsparcie jest w domu i ja miałam to wsparcie w procesie też pisania. Jak mówiłam, że idę pisać, to w domu wszyscy wiedzieli, trzeba mamie dać spokój, mama musi się skoncentrować, mama pisze, wszyscy mnie podtrzymywali i moja mama, i moje dzieci, i mój mąż. Także to wsparcie ja otrzymałam. Tak, tak.
Bardzo Ci dziękuję, Natalia. Czekamy na książkę o odmładzaniu. Kochani, pod tym wywiadem będzie link do strony Natalii i do jej bloga i do Link, który umożliwi zakup książki, do czego naprawdę zachęcam, bo to po prostu jest ważne, wiecie, bo to jest ważne. Jeżeli macie dzieci, jeżeli macie starsze osoby, to ten detoks naprawdę jest istotny jako ten pierwszy krok do zdrowia. No jest, żyjemy w czasach, kiedy to po prostu jest już konieczne, a Natalia napisała taką książkę, kochani, i można to y, po prostu mieć dla siebie. Bardzo Ci dziękuję. Czekamy na następną książkę.
Ja też dziękuję. Dziękuję za zaproszenie na ten wywiad i dziękuję za pomoc w pisaniu i wydaniu książki.
Dziękuję Wam pięknie. Ja się nazywam Ewa Miłek, jestem wydawcą, prowadzę wydawnictwo OmniWay Ewa Miłek. Pomagam też w pisaniu i wydawaniu książek, najczęściej pierwszych, również w konstrukcji całości i wyborze pomysłu, tak żeby to miało sens. Dziękuję Wam pięknie.
Ja też dziękuję. Dziękuję wszystkim widzom, dziękuję.
Pozdrowienia.
Do widzenia.